Sobie. Spełnia swoje zadanie, spełnia. Ja koszę, jestem zadowolony. Ja koszę, jestem zadowolony. Tak wam mówię. Chwila, moment. Ja tutaj jestem przebranżowiony, nie muszę nic ściągać, nie muszę nic zakładać. Zabieram tylko jedną połówkę wałka, które mi właśnie napędza tamtą kosę. Troszkę ona ma za wolne obroty moim zdaniem. Musiałbym gdzieś do jakiegoś sztokarza się wybrać, żeby mi takie koło metalowe o ten obwód pasa, żeby mi zrobił, żeby to się ładnie, szybko kręciło i będzie fajnie. Taki mechaniczny sposób. Jeszcze tutaj są zielone łuszczyny. Zobaczcie sobie. Jeszcze ten rzepak, mimo że ma około 7% wilgotności, to on tutaj, no tu w miarę równo jechałem, wyjdziemy. Wyjdziemy szybko do zbiornika. Lecą w tym roku te igły. Lecą w tym roku te igły. Dodamy może trochę luftu na 750. Na 750 wrócimy. Sieczkarnia sieka. No, pędzimy. W tym roku moim zdaniem kombajn to się nie namęczy zbytnio przy tym rzepaku. A z tego względu, że on ma metr, tak jak wam mówiłem, że ma metr. Jak widzicie, nie kłamie. Jest po prostu niski. Najwyższy rzepak mam chyba 1,40 m, może tam będzie. Tam też postaram się nagrać, tam sumarycznie powinno być lepiej. Zobaczcie, jak tutaj tego rzepaku było mało, fajnie. Bo miałem problem z tymi łożyskami. Aha, no. Doczekaliśmy się awarii. Widzicie, spadł pasek z mojej słynnej kosy. Na szczęście tylko chyba spadł. Gdzieś się zagadałem. No to dobra. Ja tutaj kończę, lecę to naprawić. I co tam będę kosił, będę się postarał dla was coś rzucić. Dzięki, do usłyszenia, cześć. Pozdrawiam.